Dobra nowina.
But do not run away, because there is good news.
Wszyscy jesteśmy oddzieleni od Boga z naszymi grzechami.
We're all separated from God with our sins.
Ale Bóg znalazł sposób, żeby przyprowadzić wszystkich nas z powrotem do siebie.
But God found a way to bring us back to Himself.
Jaki to sposób?
What's the way?
Posłał kogoś bezgrzesznego.
He sent someone sinless,
Kogoś, kto czynił tylko dobro.
someone who's been doing only good,
Kto uzdrawiał chorych.
someone who's been healing the sick, who was raising people from the dead.
Wskrzeszał umarłych. Uwalniał opętanych.
He was releasing the oppressed ones.
Po 33 latach swojego życia
After 33 years of his life,
ten bezgrzeszny, dobry człowiek
this sinless good man
został przybity do krzyża.
has been crucified to the cross.
Wziął na siebie wszystkie twoje i moje grzechy
He took all your sins and all my sins upon himself.
i przybił je do krzyża.
And he crucified them on the cross.
Teraz Bóg powiedział,
And now God said,
każdy, kto uwierzy
if you believe in Jesus Christ,
w Jezusa Chrystusa, który umarł na krzyżu Golgoty,
who died on the cross of Golgotha,
każdy, kto w Niego wierzy,
everyone who believes in him has eternal life.
ma życie wieczne. To jest dobra nowina.
This is good news.
Słuchajcie, bo od małego wmawia nam się,
We've been told since we are little children
że zgrzeszyłeś i musisz za to zapłacić.
that you're a sinner and you have to pay for it.
Że zgrzeszyłeś, musisz odpokutować.
You've sinned, so you have to repent.
Musisz coś zrobić, żeby zapłacić za swoje grzechy.
You have to do something to pay for your sins.
Ale powiem wam, że w Piśmie Świętym,
But I'll tell you that in God's word,
w waszych Pismach Świętych, które macie w domach,
in your Bibles that you have sitting on the shelves in your house, it's written
jest napisane, że Chrystus umarł za nasze grzechy.
that Christ died for our sins,
Że On zapłacił całą cenę dla naszego zbawienia.
that he paid the price for our salvation.
Zapłacił swoim życiem,
He paid with his life
abyś ty mógł dzisiaj żyć.
so that you could live today.
Zapłacił za wszystkie twoje grzechy,
He paid for all of your sins
abyś ty dzisiaj mógł być zbawiony
so that you today could be saved
przez wiarę.
by faith.
Tylko przez wiarę.
Only by faith.
To jest tak proste.
This is so simple.
Dobra nowina jest bardzo prosta.
The good news is really simple.
Kto uwierzy, przyjmie ofiarę Jezusa Chrystusa,
If you believe in Jesus, if you receive his sacrifice, you have eternal life.
ten ma życie wieczne. I nie stanie na sądzie,
And you will not be out at the judgment,
ale przeszedł ze śmierci do życia.
but you've come from death to life.
Czy chcesz tą dobrą nowinę?
Do you want this good news?
Czy chcesz być zbawiony?
Do you want to be saved?
Czy chcesz mieć życie wieczne?
Do you want to have eternal life?
Czy chciałbyś nie bać się śmierci?
Do you want to stop being afraid of dying?
Powiem wam jeszcze tak.
I'll tell you one more thing.
Gdy miałem 16 lat, to było dawno temu.
When I was 16, it was a long time ago,
Gdy miałem 16 lat, powiedziałem, nie ma Boga.
I said, there is no God.
Nie obchodzi mnie religia,
I don't care about religion.
nie obchodzi mnie chrześcijaństwo, nie ma Boga.
I don't care about Christianity. There is no God.
5 lat później,
5 years later,
będąc w wojsku, stojąc na warcie, patrząc w gwieździste niebo,
when I was in the army, I was on my guard. I was looking up the starry sky.
pomyślałem sobie, moje życie nie ma sensu.
I thought my life is pointless.
Nie wiem, po co żyję.
I don't know why I'm alive.
Nie wiem, co się ze mną stanie, gdybym dzisiaj zginął, umarł.
I don't know what would happen to me if I died today.
Moje życie nie ma sensu.
My life has no meaning.
Ale w tym wszystkim, w tym westchnieniu, gdy patrzyłem w gwieździste niebo,
But in all of that, in this sigh, when I was looking at the starry sky, a thought came.
powstała mi myśl, a co jeżeli tam ktoś jest?
What if there is somebody up there?
Może on wie, czy moje życie może mieć sens.
Maybe he knows if my life could have some meaning to it.
I wiecie, powiedziałem to, co czułem w sercu.
And I expressed what I felt in my heart.
Powiedziałem, Boże, jeśli Ty tam jesteś, to powiedz mi, po co ja tutaj jestem?
So I said, God, if you're up there, then tell me, why am I down here?
Powiedz mi, po co w ogóle żyję?
Tell me, why am I alive?
Jaki sens ma mieć moje życie?
What's the point of my life?
I powiem wam, nic się nie wydarzyło zaraz po tym.
And I'll tell you that nothing happened right after.
Nie błysnęło,
There was no flash from the sky,
nie pojawił się jakiś dym.
no smoke, no lightning.
Ale wiecie co? Rok później
But you know what? A year later,
zacząłem czytać Pismo Święte
I started reading the Bible.
i dotarłem do Ewangelii Jana,
And I came to the Gospel of John,
do 14 rozdziału,
chapter 14,
gdzie Jezus wypowiedział bardzo ważne słowa.
where Jesus said very important words,
Słowa, które zmieniły całkowicie moje życie.
words that completely changed my life.
Tam Jezus powiedział: ja jestem droga, prawda i życie.
Jesus said, I am the way, the truth, and the life.
I nikt nie przychodzi do Boga Ojca
And nobody comes to the Father except by me.
tylko przeze mnie. Gdy przeczytałem te słowa,
And when I read these words,
wierzyłem, w tym momencie wierzyłem, że jest wiele dróg do Boga.
this moment, I believe, at this point in my life, I believed there were many ways to God.
Katolicy mają swoją drogę do Boga,
Catholics have their own way to God.
muzułmanie mają swoją drogę do Boga,
Muslims have their own way to God.
Krisznowcy mają jeszcze swoją.
Hare Krishnas, they have their own way.
Ale czytając te słowa,
But when I was reading these words, the words of Jesus,
te słowa Jezusa, który powiedział, że jedynie On jest drogą, prawdą i życiem,
who said that only He is the way, the truth, and the life,
musiałem podjąć decyzję.
I had to make a decision.
Czy Jezus kłamie, czy mówi prawdę?
Is Jesus lying? Or is he telling the truth?
Klęknąłem przy swoim łóżku
I knelt by my bed
i pomodliłem się.
and I prayed.
Powiedziałem: Panie Jezu, jeśli to, co tutaj czytam w Piśmie Świętym, jest prawdą,
I said, Lord Jesus, if what I'm reading here in God's word is truth,
jeśli tylko Ty jesteś drogą, prawdą i życiem,
if it's only you who is the way, the truth, and life, then I ask you, Jesus, to do something.
to proszę Cię, Jezu, zrób coś. Zrób coś z moim życiem.
Do something with my life.
Spraw, aby moje życie miało sens.
Please put some meaning into my life.
Spraw, bym się nie bał śmierci.
Please help me not be afraid of dying.
I wybacz mi, bo tak dużo narozrabiałem.
And forgive me because I've sinned so much.
I wiecie co, taka prosta modlitwa.
And it was a simple prayer in my room, by my bed.
W moim pokoju, przy moim łóżku. Mówiłem: Jezu Chryste, wejdź do mojego serca, zmień moje życie.
I said, Jesus Christ, change my life, come into my heart.
I powtarzałem tą modlitwę przez całą noc, bo myślałem, że trzeba ją setki razy powtórzyć.
I was praying this prayer all night because I thought I had to repeat it over and over.
Jezu, wejdź do mojego serca i zmień moje życie.
Jesus, come into my heart and change my life.
Nie wiedziałem, że wystarczy to zrobić raz.
I didn't know that it was enough to do it once.
Ale słuchajcie, rano obudziłem się, no nie wiem, czy spałem, bo się przebudziłem rano, już było jasno.
But you know what? I don't know if I was sleeping or not, but I awoke when it was light.
Spojrzałem przez okno w błękitne niebo i wiedziałem jedną rzecz.
I looked through the window, clear blue sky, and I knew one thing.
Chrystus żyje.
Christ is alive.
Zmienił moje życie.
He changed my life.
Zniknął strach przed śmiercią.
The fear of death has disappeared.
Znikło poczucie winy, które miałem.
The guilt, the feeling of guilt has disappeared.
I taki niesamowity pokój w sercu,
And I had this incredible peace in my heart that I've never had in my life.
którego nigdy wcześniej nie miałem. Słuchajcie, Jezus żyje.
Jesus is alive. Listen to that.
Możesz Go dzisiaj doświadczyć, bo On zmartwychwstał.
You can experience him today because he's risen.
Po tym, jak umarł za nasze grzechy, po 3 dniach zmartwychwstał.
After he died for our sins, he rose again on the third day.
On chce wkroczyć w nasze życie
He wants to enter our lives
i zabrać te wszystkie bagaże, ciężary, depresje, które my ze sobą nosimy.
and take away the baggage of depression, of our troubles that we carry.
I słuchajcie, to było prawie że 30 lat temu.
And you know what? This happened almost 30 years ago.
Wyobrażacie sobie żyć 30 lat na tej ziemi
Can you imagine living for 30 years on this earth and not be afraid of dying?
i nie bać się śmierci? Wiedząc, że wszystkie grzechy są mi przebaczone?
Knowing that all my sins have been forgiven?
Wiecie, jaka to jest wolność?
Do you know what freedom it is?
I świadomość tego, że kiedykolwiek odejdę z tej ziemi, będę w niebie?
And awareness that if I ever die, I'll be in heaven.
To może być dzisiaj twoje.
This can be your life as well.
Chcesz mieć pokój w sercu?
Do you want to have peace in your heart?
Chcesz mieć pewność tego, że pójdziesz do nieba?
Do you want to be sure you're going to go to heaven and meet a living God?
I spotkać się z żywym Bogiem? Chcesz mieć miłość w sercu do innych ludzi?
Do you want to have love in your heart for other people?
To to jest dzisiaj dla ciebie.
This is for you today.
Ja już tego doświadczyłem.
I've experienced that today.
Chciałbym, żebyś ty dzisiaj tego doświadczył.
I have experienced this, and I want you to experience that.
Nikt nie da wam pokoju.
No, there's nobody who's going to give you peace.
Nawet jak Putin z kimś tam podpisze jakiś dokument, w waszym sercu nie będzie pokoju.
Even if Putin signs some document, there's not going to be peace in your heart.
Bo jest tylko jeden książę pokoju na świecie.
Because there is only one Prince of Peace on this earth.
To jest ten, który za was umarł na krzyżu.
And that's the one who died for you on the cross.
On jest jedynie księciem pokoju.
Only He is the Prince of Peace.
On może wprowadzić pokój w twoje serce.
Only He can give you peace into your heart.
I gdy go przyjmiesz do swojego życia,
And if you receive Him into your heart,
niezależnie od tego, czy będzie wojna, czy jej nie będzie,
not looking at whether there will be a war or no,
w twoim sercu będzie pokój.
there will be peace in your heart.
Bo w twoim sercu będzie Jezus, który jest księciem pokoju.
Because you will have Jesus in your heart, and He is the Prince of Peace.
I nie będziesz się bał śmierci.
And you will not be afraid of dying.
Bo nawet gdy będziesz umierać, Pismo Święte mówi, że Jezus posyła aniołów, żeby cię zabrali przed Boży tron.
Because even in your death, when the Bible says that Jesus sends His angels to take you to heaven with them, what should we be afraid of?
Czego się bać z Jezusem? Dzisiaj jest dzień łaski.
Today is the day of grace, and today is the day of salvation.
Dzisiaj jest dzień zbawienia. Dzisiaj możesz osiągnąć pokój.
Today you can receive peace.
Pokój, który przewyższa wszelki rozum.
Peace that surpasses all understanding.
Pokój, który poszukują miliony ludzi dzisiaj na świecie.
Millions of people today in the world are looking for peace.
Niektórzy udają, że nie potrzebują tego pokoju.
They pretend they don't need this peace.
Wracają do swoich domów
They go back to their homes
i płaczą z przerażenia w poduszki.
and they cry into their pillow at
Bo nie wiedzą, że pokój jest tak blisko.
Because they don't know that peace is so close.
W Piśmie Świętym jest powiedziane, że Bóg jest blisko ciebie.
The Bible says that God is near you.
Gdy się obejrzysz do tyłu, On tam jest.
When you turn to your back, he's there.
Ale ponieważ Bóg jest dżentelmenem,
But because he's a gentleman,
nie wejdzie do twojego życia, gdy go tam nie zaprosisz.
he will not enter your life if you don't invite him.
Jest taki piękny werset w Piśmie Świętym,
There is a beautiful verse in the Bible
że Jezus stoi u drzwi naszego serca i kołacze, stuka, dzwoni.
that Jesus stands at the door of your heart and he's knocking.
Radość, przebaczenie grzechów.
He wants to give you love and joy and forgiveness of sins.
Puka i czeka, bo klamka jest tylko od twojej strony.
He's knocking and waiting, and the door handle is on your side.
Tylko ty możesz otworzyć te drzwi.
Only you can open the door.
Przyjmiesz dzisiaj Jezusa?
Can you receive him today?
Otworzysz Mu swoje drzwi?
Can you open the door for him?
Bo gdy to zrobisz, On wniesie nową jakość w twoje życie.
When you do that, he will bring new quality to your life.
Nie stracisz nic, ale zyskasz.
You will not lose anything, but you
Szatan oszukuje ludzi, że a słuchaj, uwierzysz w Jezusa, to stracisz coś.
will gain a lot. Satan is deceiving people, telling them that if you receive Jesus, you will lose a lot of things.
Wiesz, co stracisz?
You know what you lose?
Strach przed śmiercią.
The fear of death.
Wiesz, co stracisz?
You know what you lose?
Niepokój w swoim sercu. To stracisz.
Anxiety, fear in your heart. You will lose that.
Gdy przyjmiesz Jezusa,
When you receive Jesus,
z Nim dostaniesz pokój, miłość, radość, którego ten świat nigdy ci nie da.
you will receive with him joy and peace, and the world cannot give it to you.
Uwierz w Jezusa Chrystusa, a będziesz zbawiony. To jest obietnica z Pisma Świętego.
Believe in Jesus Christ and you will be saved. This is the promise from the Word of God.
Jeśli masz dzisiaj wątpliwości,
If you have doubts today, come up to me.
przyjdź, podejdź do mnie, pokażę ci, że twoje Pismo Święte o tym mówi.
I can show you that it is your Bible that says that.
To nie ja wymyśliłem.
I have not made that up.
To Bóg, który chce dzisiaj mieć z tobą relację.
God who wants a relationship with you today.
To Bóg, który chce ocalić dzisiaj twoje życie.
It's God who wants to save your life today.
To Bóg, który dał Jezusa, Syna swego, żeby za ciebie umarł.
And it's God who gave Jesus for you.
To Bóg dzisiaj chce właśnie ciebie.
It's God who wants you today.
Chce cię ocalić, zbawić, wyratować, uzdrowić.
He wants to save you, save you, save you, heal you.
To wszystko dzisiaj Bóg chce zrobić w twoim życiu.
And God wants to do all of that in your life today.
Więc jeśli masz jakieś wątpliwości, podejdź do mnie.
And if you want to talk, come up to me.
Jest nas tutaj kilka osób, które są misjonarzami, pastorami, ludźmi, którzy od wielu lat chodzą z Bogiem.
There is a couple people here who are missionaries, pastors, people who walk with God or have been walking with God for many years.
Masz ochotę porozmawiać o Bogu?
And if you want to talk about God, come up and talk to us.
Zapraszam, podejdź do nas. Dziękuję bardzo.
Thank you.